To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Komputronik wzmacnia zarząd i stawia na digital, kolejny krok w transformacji spółki. Zmiany w zarządzie Komputronik S.A. to nie tylko roszady personalne, to wyraźny sygnał, że spółka przyspiesza realizację strategii cyfrowej i handlowej. Awans Karoliny Piec-Drapińskiej i Radosława Olejniczaka, wieloletnich menedżerów wewnątrz organizacji, sugeruje, że firma stawia na ciągłość przywództwa i wykorzystanie sprawdzonego know-how w kluczowych obszarach omnichannel, digital commerce i zakupach. Piec-Drapińska, z doświadczeniem w nauka i rozwoju kanałów cyfrowych, odpowiadała dotąd za integrację e-commerce z siecią stacjonarną i cyfrową transformację marketingu. Olejniczak, z 17-letnim stażem w spółce, kierował zakupami i strategią handlową, rozwijając portfolio i relacje z kluczowymi producentami. Ich wejście do zarządu to ruch, który ma z jednej strony utrwalić dotychczasowe osiągnięcia, a z drugiej otworzyć drogę do skalowania działalności, także poprzez marketplace. Wzmacnianie zarządu kompetencjami operacyjnymi i digitalowymi dobrze wpisuje się w rynkowy kontekst. Krajowy rynek elektroniki konsumenckiej przechodzi okres konsolidacji i presji marżowej, a e-commerce traci impet po pandemii. Komputronik, który niedawno wyszedł z postępowania sanacyjnego, dziś odbudowuje pozycję, inwestując w efektywność i synergię kanałów. Decyzja o awansie wewnętrznym zamiast rekrutacji z zewnątrz może być też odczytywana jako próba wzmocnienia kultury organizacyjnej i lojalności, cech coraz ważniejszych przy rosnącej konkurencji o kadry w branży IT i retail. Jeśli planowana transformacja się powiedzie, Komputronik może stać się jednym z nielicznych lokalnych graczy, którzy skutecznie połączą kompetencje integratora IT z efektywną sprzedażą detaliczną. Włączenie Karoliny i Radka do zarządu to naturalna kontynuacja naszej strategii budowania wewnętrznych kompetencji przywódczych. Oboje wnieśli ogromny wkład w rozwój grupy Komputronik, zarówno w wymiarze operacyjnym, jak i strategicznym. To kolejny krok w kierunku zwiększenia dynamiki naszego rozwoju i realizacji ambitnych planów na najbliższe lata, komentuje Wojciech Buczkowski, prezes zarządu Komputronik S.A.